Dzień dobry z ogrodu Matyldy. Dzisiaj pokażę, jak sadzimy ziemniaki. Potrzebować do tego będziemy ziemniaki sadzeniaki. Czym się różni ziemniak sadzeniak od zwykłego ziemniaka? Sadzeniak musi mieć takie wypustki, o proszę, zwane kiełkami. I teraz będziemy wysadzać je w ziemię. Ja w swoim ogrodzie mam dwie duże rabaty, na których będę sadziła ziemniaki. Natomiast chcę Wam pokazać pomysł, który możecie wykorzystać na balkonie bądź tarasie lub w przydomowym ogródku. Co będziemy potrzebować? Prosty sposób. Worki. Worki służą do wywozu gruzu, natomiast świetnie sprawdzą nam się w ogrodzie. Z dwóch powodów. Po pierwsze, są bardzo silne i wytrwałe, więc wytrzymają nam napór ziemi. Natomiast po drugie, tego nie widać, natomiast mają strukturę siatkową, która będzie przepuszczała nam wodę, tym samym ziemniaki nam nie zgniją. Jak je wysadzamy? Na taki worek możemy wsadzić spokojnie dwa średniej wielkości bądź trzy małe ziemniaki, pamiętając, aby te wypustki, kiełki były u góry. I proszę, robimy dziurkę, pamiętając o kiełkach u góry i zasypujemy. Proszę, bierzemy kolejnego sadzeniaka, zakopujemy kiełkami do góry. No, w związku z tym, że mój był mały, więc weźmiemy jeszcze tutaj trzeciego. Bardzo proszę. I zakopujemy. I tak powtarzamy we wszystkich workach. E, moi drodzy, fajny pomysł to jest również z tego powodu, że możemy to przygotować z dziećmi. Wówczas zachęcamy dziecko do tego, żeby pielęgnowało, podlewało, a przede wszystkim obserwowało, jak rośnie jedzenie, w naszym przypadku ziemniaki. Do zobaczenia!